Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Chwała Tobie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem u mego Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: my nie urodziliśmy się z nierządu, jednego mamy Ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: gdyby Bóg był waszym Ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matka straciła na wojnie syna.
Zawiadomiono ją oficjalnie, depesza wojskowa. Poległ na polu chwały na czele swego pułku. Matka nie mogła znaleźć ukojenia. O, gdybym mogła zobaczyć go znowu, modliła się, choćby na pięć minut, żebym tylko mogła go zobaczyć. I anioł odpowiedział na jej modlitwę. Tylko pięć minut, powiedział do niej. Zobaczysz go, lecz pamiętaj, to dorosły mężczyzna. Możesz wybrać spośród trzydziestu lat, które przeżył. Jakim więc chcesz go widzieć? Matka zamyśliła się na moment. Wolałabyś widzieć go żołnierzem? Mówił anioł. Żołnierzem, który ginie chwalebnie na swym posterunku? A może chcesz go widzieć tego dnia, gdy wchodził po schodach na podium, by odebrać szkolną nagrodę, najwyższe wyróżnienie, jakie może spotkać chłopca? Spojrzenie matki rozjaśniło się. Chcesz może widzieć go jak niemowlę w twoich objęciach? Spytał w końcu anioł. I matka odpowiedziała, nie spiesząc się. Nie, chciałabym go widzieć przez pięć minut takim, jaki był wtedy, gdy biegł do mnie przez ogród, by mnie przeprosić za to, co przedtem nabroił. Był taki mały i tak nieszczęśliwy, wpadł w moje ramiona z taką siłą, że aż mnie zabolało. Jedyną chwilą, którą chciała przywołać matka, był moment, gdy czuła, że syn jej potrzebuje. Drodzy siostry i bracia, w naszych rozważaniach rekolekcyjnych poprzez ogród oliwny, gdzie Pan Jezus uczył nas modlitwy przed wielkimi wydarzeniami, ale także i tymi małymi, by zawsze do Boga zwracać się o pomoc, o opiekę. Przeszliśmy potem razem ze świętym Piotrem, by zobaczyć swoje niewierności, powodowane bardzo często przez niewiedzę, ignorancję, przez wzgląd ludzki, przez rzekomą utratę wolności. I wreszcie uświadomiliśmy sobie tą nagą prawdę, którą jest niesienie codziennego krzyża, nie od czasu do czasu. I ta droga zawiodła nas aż na samą Golgotę. Kiedy więc Jezus zobaczył matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, to syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Słowa Jezusa kierują naszą uwagę na Maryję.
Mówią o tym, jak ona jest ważna w chrześcijaństwie, w życiu, w strukturze świata, w chwilach ciemności. Nie zostało jej nic oszczędzone, a Jezus był nie tylko jej radością, ale także i goryczą jej życia. A mimo to pod krzyżem stała Stabat Mater, stała matka. Nie załamał jej ból, nie przygniotła do ziemi rozpacz. Ona stała mężnie. Święty Anselm mówi, nie darła szat na sobie, z nadmiarem bólu nie narzekała, nie dopominała się zemsty u Boga, nie wyrywała sobie włosów, nie wyprawiała krzyków. Ona stała. Stała pod krzyżem prosto, opanowana, silna. Oczy napełnione łzami, serce pełne cierpienia. Prawdziwy wzór, jak mamy znosić śmierć najbliższych. Między zwiastowaniem a ukrzyżowaniem rozciąga się długa droga dojrzewania wiary Maryi, oddawania siebie Bogu do końca. Od pierwszego tak powiedzianego Panu Bogu, niech będzie tak jak Ty chcesz, nie tak jak ja, ale jak Ty, Maryja przeżywała wiele chwil radosnego uniesienia, ale pojawiały się też niepokój, ból, cierpienie, a może nawet rozczarowanie. W tych trudnych chwilach Maryja potwierdzała wierność swej pierwszej decyzji. Momenty ciemności były przygotowaniem jej serca na najtrudniejszą próbę. Od kiedy Jezus zaczął przemierzać Palestynę, głosząc Ewangelię, matka i syn nie mieli czasu dla siebie. Ona towarzyszyła mu jedynie myślą, sercem, modlitwą. Kiedyś przyszła go odwiedzić. Jezus właśnie nauczał. Ktoś dał znać nauczycielowi, twoja matka czeka na ciebie. On jednak nie przerwał nauczania. Kto jest moją matką i braćmi? I patrząc na siedzących dookoła powiedział, właśnie oni są moimi braćmi. Oni są moją matką. Bo kto wypełnia wolę Boga, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Te twarde słowa Jezusa musiały zaboleć Maryję. To właśnie jeden ze wspomnianych momentów ciemności. Przecież ona pełniła Bożą wolę jak najwierniej. Ofiarowała Bogu swoje życie. A to, że chciała mieć swojego syna przez chwilę tylko dla siebie, czy jako matka nie ma prawa do swojego dziecka? Maryja pojmuje teraz, że musi zostawić Jezusa jego przeznaczeniu i że nie odzyska go inaczej, jak tylko oddając go.
Maryja może odzyskać Jezusa tylko jako uczennica i staje się coraz bardziej uczennicą. Również Maryja, choć jest matką Boga, musi przejść drogę uczenia się i słuchania Słowa Bożego. Musi ofiarować Bogu nie tylko siebie, ale i swojego Syna. Kiedy stoi pod krzyżem, rozumie aż nadto boleśnie, co to znaczy. W jej sercu dokonuje się także ofiara. Musi jeszcze raz Panu Bogu powiedzieć swoje fiat. Nie wystarczyło raz. Trzeba stale mówić. Niech się stanie. Jej pierwsze tak dało początek życia Zbawiciela. Teraz konieczne jest jeszcze trudniejsze tak. Wewnętrzna zgoda matki na śmierć syna. Swoje niech mi się stanie. Na śmierć Pana wypowiada także w naszym imieniu. W tej najstraszliwszej godzinie są znowu razem, jak dawniej w Nazarecie, matka i syn. To, że Jezus postawił na pierwszym miejscu miłość do Boga i ludzi, nie znaczy, że odrzucił czułą miłość do matki. Nie, on nigdy nie zapomniał, że jest nie tylko synem Boga, ale i jej umiłowanym dzieckiem. Słowa Jezusa poruszonego widokiem cierpiącej matki pokazują prawdę, że Bóg ocala wszelkie ludzkie, rodzinne więzi, że je uświęca, włącza w swój plan zbawienia. Każda ludzka miłość może być uratowana dla nieba. W filmie Mela Gibsona Pasja chyba najtrafniej sportretowana została matka Jezusa. Maja Morgenstern, rumuńska aktorka żydowskiego pochodzenia, znakomicie wcieliła się w postać cierpiącej matki. Jej oczy wyrażały wszystko: miłość, ból, samotność, ale i kobiece męstwo. Maryja nie dała się złamać przez cierpienie. Stała odważnie po stronie przegranego syna, który umiera śmiercią niewolnika. Stabat Mater Dolorosa, stała matka boleści. Aktywność miłości to nie zawsze są czyny lub słowa. Teraz najważniejsza jest sama obecność. Nieraz najważniejsza jest sama obecność. Matka tylko tak może teraz pomóc synowi. Po prostu być. Jej serce musiało krwawić. Co zrobili z jej synem? Dlaczego go odrzucili? Maryja cierpi, ale nie rozpacza, nie lamentuje, nie obwinia. Trwa wierna do końca. Może nie rozumie, ale wie, że musi tutaj być, że musi wytrwać do końca. Cierpliwa wytrwałość, siła macierzyńskiej miłości.
Wierność, posłuszeństwo pierwszej uczennicy Pana objawiły się właśnie na Golgocie u stóp krzyża. W tym samym miejscu, w którym objawiła się słabość Piotra i innych przyjaciół Jezusa. Niewiasto, oto syn twój. Słowo niewiasta ma oczywiście sens symboliczny, to aluzja do proroctwa o córce Syjonu, czyli Jerozolimie, która jest uosobieniem ludu Bożego. W prorockich tekstach Starego Testamentu święte miasto Jeruzalem jest przedstawiane jako matka, niewiasta, która gromadzi wszystkie rozproszone dzieci narodu, zwołuje je mocą Słowa Bożego, tworzy nową wspólnotę. Te proroctwa wypełniają się w Jezusie. On, umierając na krzyżu, gromadzi rozproszone dzieci, buduje Kościół. Macierzyństwo Matki Syjonu wypełnia się w macierzyństwie Maryi. Maryja staje się matką wszystkich żyjących w Chrystusie, których reprezentuje umiłowany uczeń. Jej macierzyństwo wobec Chrystusa przedłuża się na duchowe macierzyństwo wobec wszystkich wierzących. Maryja, godząc się z tym, że jej syn umrze i oddając go ludzkości, otrzymuje od syna innych synów i córki. Otrzymuje Jana i otwiera swe serce, aby przyjąć synów i córki Kościoła i być naszą matką. Taki jest najgłębszy sens słów Jezusa. On pod krzyżem dał Maryję za matkę nie tylko Janowi, dał ją każdemu z nas. Dlatego po Twoim krzyżu, Jezu, ten tylko stoi jako miłujący uczeń, to od tej godziny przyjmie do siebie Twoją matkę. Następnie rzekł do ucznia: oto matka Twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Jezus zatroszczył się o ziemski los swej matki. Nie chciał, aby samotna wdowa pozostała bez opieki. Ten gest mówi o ludzkiej miłości, jaką Jezus darzył matkę. Przez ten piękny ludzki odruch przebija nieskończona miłość samego Boga. Słowa Jezusa, jak już mówiliśmy, kryją głębszy sens, ponadczasowy, dosięgający losu każdego z nas. Dwie postaci, matka i uczeń, którego Jezus miłował, to nie tylko konkretne historyczne osoby Maryi i Jana. Te dwie osoby powierzone sobie nawzajem pod krzyżem mają znaczenie symboliczne. Ten, którego Jezus miłował, ten, którego Jezus kocha, reprezentuje każdego z nas. Każdy uczeń, który kocha Jezusa, musi stanąć pod krzyżem Mistrza.
Kościół, nasza wspólnota, wypełnia przez wieki i wypełnia testament Jezusa. Jak dobrze, że na koniec rekolekcji mówimy o Matce Bożej. Nie sposób o niej nie powiedzieć. Nawet mimo to, że jutro będziemy znowu czcić jej wspaniały dzień, dzień zwiastowania. Kościół czci Maryję jako swoją matkę. Warto zapytać, jak każdy, każda z nas wypełnia ten testament Jezusa. Czy Maryja jest również naszą matką? Czy zawierzam wraz z nią i tak jak ona swoje życie Bogu? Czy wraz z nią i tak jak ona powtarzam moje fiat? Niech się staje Boża wola w moim życiu. Nasze przyjęcie Maryi ogranicza się nieraz tylko do modlitwy. Oczywiście to dobrze, że czcimy Maryję, że odmawiamy różaniec, nowenny, litanie, odprawiamy nabożeństwa majowe i inne, śpiewamy godzinki, modlimy się w sanktuariach i ustrajamy przydrożne kapliczki. To należy czynić. Ale ta piękna, tradycyjna pobożność do Matki naszego Pana powinna być koniecznie uzupełniona jej naśladowaniem, pobożnością, jak Maryja. Wziąć Maryję do siebie oznacza nade wszystko brać z niej wzór, zachować jej styl, jej wiarę. Jakiej postawy uczy nas Maryja stojąca pod krzyżem? Wskazuje nam, jak ważna w miłości jest obecność. Zwłaszcza gdy ktoś cierpi, brakuje nieraz słów, nie wiemy co robić. Zwyczajnie boimy się cierpienia, umierania. Maryja pokazuje, że nie wolno uciekać spod krzyża. Każdy ludzki krzyż jest zawsze powiązany z krzyżem Chrystusa. I tam, gdzie jest krzyż, najbardziej potrzebna jest obecność wypełniona współcierpiącą miłością. Potrzebna jest czułość, łagodność, cisza, uścisk dłoni, a czasem łzy. Maryja uczy męstwa w cierpieniu. Zwykle najtrudniej przyjąć cierpienie bliskich. Maryja, Matka Bolesna, mówi współczesnemu człowiekowi: nie odwracaj oczu od cierpienia, od śmierci. To także należy do tajemnicy życia. Cierpienie jest zawsze najważniejszą próbą wiernej miłości. Miłość i ofiara są tak ściśle ze sobą powiązane jak słońce i światło. Maryja stała pod krzyżem Syna do końca. Znajdziemy ją także pod wszystkimi ludzkimi krzyżami, zawsze dyskretnie, zawsze gotowa usłużyć, pomóc, odgadnąć, czego naprawdę nam potrzeba, czego nie może nam zabraknąć w drodze do Boga. Została przecież ogłoszona naszą Matką. Znajdziemy ją w naszej pielgrzymce do nieba i jawi nam się jako znak bardzo bogaty w znaczenie.
Taki przejrzysty, znak troskliwy, pomocny, inspirujący, przejmujący. W drodze naszego ziemskiego pielgrzymowania napotykamy różne znaki ostrzegawcze, zakazy i nakazy, przykazania, napomnienia. Ale najpiękniejszy znak na ścieżce naszego życia to Maryja. Papież Benedykt szesnasty nazywa ją znakiem łaski. Bo narodzenie Boga z dziewicy z punktu widzenia biblijnego oznacza ostatecznie, że zdarzenie to było wyłącznie znakiem łaski. W ten sposób Maryja staje się pocieszającym wynikiem łaski. Zwiastuje Boga, który jest większy niż nasze serce i którego łaska jest większa niż nasza słabość. Wyprzedza ją i przezwycięża. Maryja jest znakiem rzeczywistości nadprzyrodzonej, żywym znakiem. Ona, silna wiarą, która nosiła w sobie światło serca, zmieniła zasadniczo świat. I nikt z wielkich tej ziemi nie może być tu z nią porównany. Dlatego jeden z zaborców, gdy zobaczył pobożność narodu polskiego i kult Matki Bożej Częstochowskiej, wyznał: z taką potęgą jesteście narodem nie do pokonania. Maryja jest tą wielką wierzącą, która w pokorze dobrowolnie stała się naczyniem nieprzeniknionej tajemnicy Bożej. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Chociaż ta wiara stała się dla niej mieczem przebijającym jej serce, to na tym polega prawdziwa przyczyna jej wielkości, za to ją chwalimy, za jej wielką wiarę. I dzięki tej wierze pomaga nam przechodzić przed wielkimi wydarzeniami z życia Jezusa, tak jakby się nakładały na zwyczajne zdarzenia naszego życia. To rodzaj duchowej telewizji. I na koniec jeszcze jedna, ale istotna refleksja. I nie tylko w kontekście wielu profanacji, szczególnie wizerunku Matki Bożej z duchowej stolicy Polski, czy skandalicznego wyroku niedawno wydanego przez sąd w imieniu Rzeczypospolitej. Maryja i jej duchowe macierzyństwo jest przestrzenią świętości, swoistym sakrum, którego naruszać nie wolno. Kto atakuje Matkę Bożą, tak naprawdę atakuje ostatnią świętość duchową, nie tylko człowieka wierzącego, ale resztę człowieczeństwa, które człowiek może jeszcze ocalić. Atakując macierzyństwo, atakuje się własne człowieczeństwo.
To naprawdę diabelskie, żeby głosić hasła, że macierzyństwo to przekleństwo kobiet. To przekonuje, że żyjemy w dniach apokalipsy, ostatnich dniach naszej epoki. Dwie potężne siły mistycznego ciała Chrystusa, zrodzonego pod krzyżem, i mistycznego ciała Antychrysta, szydzącego z wiary, zaczynają odmierzać linię frontu końcowej batalii. Dlatego uczeń Chrystusa musi stanąć na tym świętym sakrum, blisko Matki Bolesnej, pod krzyżem i stać się uczniem, i coraz bardziej uczniem, przyjmując Maryję za swoją matkę. Dlaczego? Bo mimo swojego osamotnienia, kpin ze strony wrogów Kościoła, razów zbieranych od życia i od bliźnich, którzy już nie tolerują naszej pobożności, budzimy mimo wszystko w ludziach tęsknotę za życiem wyrastającym ponad zwierzęce potrzeby. Jesteśmy znakiem sprzeciwu wobec życia na poziomie brzucha i hormonów. Jesteśmy znakiem pamięci o życiu oddanym, spełnionym, sensownym, przedłużonym w wieczność. Nie bójmy się, długo nie będziemy sami, bo przebudzimy innych. Tylko bądźmy wierni w dobrym, jak Jezus krzyżowi, jak matka pod krzyżem. Bo to właśnie tam zrodził się Kościół wiary i zakwitnie na nowo i stanie się dla ludzi nie tylko deską ratunku, ale i widzialną ojczyzną, dającą im życie i nadzieję sięgającą poza grób. Amen.